Hotel Paradise był hitem wiosennej ramówki T V N siedem. Nic więc dziwnego, że stacja kuje żelazo, póki gorące i zapowiada kolejne edycje. Niczego nie ujmując ekipie z pierwszej edycji, muszę przyznać, że w drugiej będzie totalny ogień, reklamuje Klaudia El Dursi. Pierwsza edycja show zgromadziła przed ekranem średnio siedemset cztery tysiące widzów, a finałowy odcinek oglądało ponad milion osób. Hotel Paradise to niekwestionowany sukces siódemki. Jesteśmy bardzo zadowoleni z wyników. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom fanów formatu, przygotowaliśmy dla nich niespodzianki, już w najbliższy piątek o godzinie dwudziestej odcinek specjalny, mówi Kasia Mazurkiewicz, szefowa T V N siedem. Premiera drugiego sezonu miała się odbyć jeszcze w kwietniu. Niestety z powodu pandemii koronawirusa stacja zmieniła swoje plany. Jak donosi portal wirtualnemedia kropka p l, Hotel Paradise wróci na antenę po wakacjach. Fani już nie mogą się doczekać, a prowadząca program zapowiada, że emocji nie zabraknie. Niczego nie ujmując ekipie z pierwszej edycji, muszę przyznać, że w drugiej będzie totalny ogień. Jej uczestnicy byli w łatwiejszej sytuacji, mieli szansę obejrzeć kilka odcinków pierwszego sezonu, wiedzieli, na co się piszą, i naprawdę dali czadu. Z trudem za nimi nadążałam, zdradziła Klaudia El Dursi. Czekacie na drugą edycję? Gwiazdka, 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 zobacz więcej materiałów wideo.